Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witamy Was serdecznie ponownie. Witam Was ja, Karolina Ptasińska.
I ja, Anna Gierasimowicz.
Dzisiaj zaczniemy rozmawiać o wkraczaniu na rynek zawodowy. W poprzednim spotkaniu miałyśmy okazję porozmawiać o podjęciu ważnej decyzji, ważnego wyboru, jakim są studia, a dzisiaj będziemy traktować te studia jako taki łącznik tego życia edukacyjnego, szkolnego z karierą zawodową. I takie ważne pytanie, od którego chciałabym rozpocząć, to to, kiedy tak naprawdę powinniśmy zacząć myśleć o wkraczaniu na rynek zawodowy.
To bardzo ważne pytanie, ponieważ okazuje się, że wielu młodych ludzi nie zdaje sobie sprawy, że moment, w którym zazwyczaj o tym myślą, jest już takim momentem mocno opóźnionym, tak, w stosunku do tego, jak powinno być. Co mam na myśli? Najkrócej mogłabym powiedzieć, że im wcześniej, a zaraz zdefiniuję, czym to wcześniej jest, im wcześniej zaczniemy analizować i przyglądać się rynkowi pracy, tym mamy więcej czasu, a jak to bywa z czasem, im go mamy więcej przed podjęciem jakichś ważnych decyzji, no to te nasze decyzje zawsze, czegokolwiek nie dotyczą, zawsze są bardziej dojrzałe, przemyślane, mają pewne opcje, szukamy wielu informacji, po prostu jest mniej emocji, tak, przyglądamy się temu na chłodno. No więc co do zasady, im wcześniej, tym lepiej. Co to znaczy im wcześniej dla studenta? Mogłabym powiedzieć, że dokładnie wtedy, kiedy wybiera się w ogóle na studia, kiedy tak, wybiera kierunek studiów, już powinien postrzegać taką perspektywę rynku pracy jako długofalowy plan na obecność, przydatność swoich przyszłych zawodowych kompetencji, biorąc pod uwagę to, jak ten rynek pracy się rozwija. I mamy dziedziny, które są bardziej stabilne i mamy dziedziny, które są albo schyłkowe, albo się dopiero będą rodzić. Warto się temu rynkowi pracy przyglądać, ponieważ popełniamy bardzo dużo błędów, jeżeli chodzi o młodych ludzi, popełniają bardzo dużo błędów właśnie w wyborach kierunków studiów, nie konfrontując ich w momentach tego wyboru z rynkiem pracy, co kończyć się może no właśnie taką sytuacją, że kiedy kończą studia, inwestują bardzo ważny rozwojowo czas w swoim życiu, 4, 5, 6 lat życia i nie podejmują tej decyzji właśnie na takim poziomie świadomości tego, co będzie na nich czekało w sensie zawodowym, tak, z możliwością realizacji swoich planów zawodowych za te kilka lat na rynku pracy, mogą popełnić naprawdę bardzo dużo błędów. Czyli gdybym mogła odpowiedzieć tak na wprost na Twoje pytanie, najlepszy moment jaki bym rekomendowała jako człowiek, który zajmuje się i rozwojem młodych ludzi, i rynkiem pracy na styku właśnie tych dwóch obszarów, to powiedziałabym, że dokładnie wtedy, kiedy myślisz o wyborze kierunków studiów. Ale potem możemy na chwilę o nim być może zapomnieć, tak? Albo już wybierając w miarę właściwy, bo to różnie bywa, już o tym też rozmawiałyśmy, kierunek studiów, no to myślę, że już w pierwszych latach studiów nie powinniśmy tracić kontaktu z tym rynkiem pracy. Czyli jednak mu się przyglądać, żeby ewentualnie korekty, które się tam właśnie w obszarze naszych zainteresowań zawodowych pojawiają, abyśmy je uwzględniali w swoich planach. Czyli jeżeli by się okazało, że na przykład z pasji wybraliśmy jakiś kierunek studiów i kończymy pierwszy stopień, tak, i właśnie kończymy licencjat, i nagle widzimy, że coś się z tą naszą drogą zawodową jakby pod wpływem trendów rynku pracy zmienia, to to jest również świetny czas na to, żeby być może dokonać jakiejś korekty albo tą drugą część studiów uzupełnić czymś, oczywiście zbieżnym, żeby było komplementarne, ale jednak z dużą taką świadomością tego, jak to się ma do przyszłych możliwości na rynku pracy. I kolejny element, który jest niezwykle ważny, o którym też już troszeczkę pewnie w różnych momentach dotykamy, będziemy dotykać, to ta szansa na wykorzystanie potencjału rynku pracy przez studenta w ramach praktyk, staży, tak, różnego rodzaju programów, projektów, które często funkcjonują na styku biznesu i edukacji. No myślę, że poświęcimy na to jeszcze mnóstwo czasu albo spojrzymy na to z wielu różnych perspektyw, będziemy mogły powiedzieć o tym dużo precyzyjniej, ale z tego, co mówię i z tego, co będziemy tutaj jakby dokonywały pewnego przeglądu problemów wokół życia studenckiego i tego przygotowania na rynek pracy, mogłabym powiedzieć, nie trać z pola widzenia w ogóle rynku pracy. Zarówno właśnie chociażby po to, żeby być dobrze zorientowanym i śledzić trendy, bo tam się bardzo dużo zmienia, żyjemy w takich czasach, w których się bardzo dużo zmienia, ale po prostu da ci to duży komfort w podejmowaniu wszystkich kroków, które mają miejsce podczas tego, jak studiujesz. Masz tam bardzo dużo okazji do tego, żeby się z tym rynkiem pracy, w ogóle z biznesem, z obszarami, w których chciałbyś zdobywać doświadczenia zawodowe, możesz i konfrontować, i stykać, i czerpać doświadczenie. Myślę, że wątków będzie bardzo dużo.
Chciałam, żeby rozwinąć pewien wachlarz w odpowiedzi na Twoje pytanie, właśnie żeby z całą stanowczością taką kropkę nad i postawić i uświadomić młodym ludziom, że tak naprawdę w momencie, kiedy podejmują studia, właściwie wybierają kierunek, już powinni to robić pod dyktando rynku pracy, bo tylko to gwarantuje im tą końcową satysfakcję. Nie ma nic gorszego niż stan rozczarowania po kilku latach studiów, zagubienia, rozterek, bardzo poważnych, często emocjonalnych przeżyć, takiego rodzaju, no właśnie, szoku, gdzie kończy młody człowiek studia i okazuje się, że inwestycja, której dokonał we własnym życiu, inwestycja edukacyjna, nie zapewni mu jakości życia, spełnienia jego marzeń, pasji. No i mogłabym tutaj, oczywiście mówimy na poziomie ogólnym, każda dziedzina będzie jakby charakteryzowała się czymś innym, ale w takim generalnym ujęciu bądźmy bardzo wrażliwi na rynek pracy, ponieważ on jest niezwykle dynamiczny i tylko dodam, że pojawiają się tam nowe, atrakcyjne rzeczy, więc pod tym względem też musimy go śledzić. Często tego nie widać tak po prostu z perspektywy, nie wiem, mediów czy czegokolwiek innego. Warto troszeczkę się bardziej zanurzać ten rynek pracy. Jest wiele środowisk, czy też źródeł wiedzy, informacji o tym, jak się gospodarka rozwija, jak się pojawia wiele dyscyplin nowych, takich, które wspierają rozwój właśnie gospodarczy, społeczny, ekonomiczny w naszym kraju, więc niezwykle ważne jest, żeby te trendy po prostu monitorować i rzeczywiście w oparciu o to podejmować bardzo świadome decyzje.
Widzę, że to moje takie zestawienie studiów z takim łącznikiem łączącym edukację z życiem zawodowym nie było chybione, że to jak najbardziej tutaj pasuje i tą taką myślą, którą wspomniałaś, tą taką ciągłą obserwacją warunków zawodowych i patrzeniem na studia jako możliwość rozwoju łączącego te predyspozycje zawodowe, tutaj predyspozycje rynkowe bardziej. Jest to coś, na co warto zwracać z pewnością uwagę.
Ja tylko dodam, że warto jakby pojęciowo i tak z punktu widzenia nastawienia zacząć myśleć o studiach jako inwestycji, a nie czasie, teraz nikt źle nie zrozumie, a nie czasie, który przedłuża pewien rodzaj, pewien czas młodości, tak? Bo żyjemy w bardzo dynamicznych czasach i właściwie nie możemy sobie pozwolić na taki komfort, żeby spędzić kluczowe, bardzo takie no, dynamiczne okresy naszego życia w taki, nie chcę nikogo urazić, ale w taki bezproduktywny albo jałowy sposób, tak, żeby przeczekać ten czas albo poświęcić go na zabawę albo różne takie rzeczy. I oczywiście należy również i to robić, tak? Ja często to podkreślam, że życie studenta powinno być bogate i atrakcyjne, ale jakby nie może, celem samym w sobie studiowania nie może być przedłużenie tego okresu młodości i takiego czerpania z tego tylko pewnych przyjemności, bo to jest niezwykle ważny czas, niezwykle ważny czas, niezwykle mocno decydujący o przyszłości. Więc polecam ogromnie pięknie łączyć, integrować przyjemności z dużą świadomością i czujnością, obserwacją rynku pracy i wtedy wszystko powinno być dobrze i będzie miły czas i będą dobre decyzje.